To, co się nam wydało, że jest niemożliwe, w tym wieku okazuje się możliwe. Uniwersytet to jest kolejny krok w moim życiu. W życiu, kiedy cały czas się kształcę, uczę, poznaję. Jednym słowem przygoda.
Malarstwo zawsze mnie kręciło, bo byłam dobra w rysunku.
Wawerski Uniwersytet Trzeciego Wieku. 15 lat działalności, setki wykładów, spotkań, warsztatów czy też wyjazdów. Najlepszy Uniwersytet Trzeciego Wieku w Wawrze, najlepszy Uniwersytet Trzeciego Wieku w Warszawie i zapewne w Polsce.
Bardzo trudno było się dostać, bo tutaj jest oblegane to miejsce. Przeróżne są zajęcia, zajęcia zarówno gimnastyczne, malarskie, na które chodzę, zajęcia lingwistyczne i wykłady, koncerty.
Z wielką satysfakcją patrzymy na 15 lat, które za nami. Dla nas uniwersytet to jest nowa jakość życia. Wtedy, kiedy się nam wydaje, że wszystko się skończyło. Tutaj poznajemy się powtórnie i mamy ogromną radość z tego, że komuś jest to jeszcze potrzebne.
Gdy żyjemy w świecie, gdzie aktywność jest niezwykle ważna, bo ten świat troszeczkę zatrzymuje nas w domu, a tutaj ten Uniwersytet Trzeciego Wieku Wawerski jest szczególnie aktywny. To jest potężna grupa ludzi, za którą jakby może i my młodsi trochę nie jesteśmy w stanie czasami nadążyć.
Jeżeli ktoś jest zainteresowany, żeby chce nie siedzieć w domu, chce coś robić, to jak najbardziej zapraszamy do uniwersytetu.